Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Masz? Nagrywaj.
Tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back.
Łowca Łukasz, półłowca Adam
Adaś, przestań.
i ten, powiem wam szczerze, naprawdę, to jest majstersztyk. Ten co tu, to, to się nie mieści w głowie, nie?
Adaś.
Powiem wam inaczej, y, już to Łukaszowi mówiłem. Szacun z głowy za te notki, za to wszystko. Czapki w głów. Łukasz to jest mistrz świata i powiem wam jedno. Słuchajcie, bójcie się, bo to jest zmiana lidera w Głogowie, zmiana lidera, zmiana lidera. Pięknie, jest nas dwóch teraz i teraz się bójcie. My ekstra klasę. Jedziemy skok. Masakra.
Co tu się dzieje?
Zobaczcie, jak my wyglądamy.
Wiecie co? Adaś, jak to ładnie powiedział, zadałem mu dzisiaj o godzinie czwartej godzinie pytanie. Też przed spaniem. Adaś, przeżyłeś kiedyś taką zasiadkę? Adaś, i muszę wrócić do...
Nie tak. Nie, nie, ale nie, na pewno nie, na pewno nie taką, z takimi rybami, z takimi wszystkim, na pewno nie taką. Nie, tu jest, to jest to, naprawdę, to jest coś pięknego, nie do pomyślenia, nie? Robimy pauzę, wszystkie wędki praktycznie
Została jedna Adama i druga moja. Mamy po jednej wędce w wodzie.
dwie...
Reszta jest, cztery wędki są na brzegu, zwinięte. Na razie nie wywozimy. Ja myślę, że tak za trzydzieści minut się spotkamy i z Adasiem wędką.
Mm-mm. Mm-mm.
Nie? Za dziesięć?
Nie, Łukasz, nie. Ja tak myślę, że y, pora odpocząć, naprawdę. Walimy zajebistą pauzę, naprawdę, po dwie, trzy godziny nawet, żebyśmy się wyspali, wstaniemy, ogarniemy się i ten, weźmiemy się za wędki.
Powiem wam szczerze, że... Przepraszam cię, Adaś, przerwę. Powiem wam szczerze, że już nawet weszły nam pomysły do głowy na zasadzie dyżurów, bo Trzeba będzie to przemyśleć, jeżeli tak dalej będzie.
Dlatego wędki zostają już na brzegu, żadnych wywózek, yy, niczego, nic, kompletnie. Wszystko zostaje na brzegu i a my idziemy odpocząć.
Tak jest.
Tak nie może być.
Dzięki. Trzymajcie kciuki, zobaczymy, co będzie dalej. Adaś po wielkie konie z żwirowni.
Tak jest.
Come on.
Lecimy.
And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Adam Łowca z pięknym, silnym, walecznym karpiem z żwirowni.
Po przerwie.
dziesięć i pół kilogramu. Jeszcze Adaś w wodzie najwyżej.
No, no. Możemy. I tak tylko informacji, to
Tak. Piękna ryba ze złotym ogonem.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
Jak tam samopoczucie?
Mam nadzieję, że jutro odjadę stąd bardzo, bardzo szczęśliwy.
Jest dobrze. Wiatr dalej się nie zmienił. Wszystko zapowiada się tak jak poprzednio.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ua, Marcin!
Przyjacielu mój, piątkę przybij. Tutaj, a nie.
To nie moja wędka. To tylko tak
A co z tego?
No co?
dla sportu.
Gratulacje, Marcinku.
Dla sportu, ty jaki skromny, no. Chciałem powiedzieć? Mam coś, mam coś powiedzieć?
No możesz mówić. Coś nie coś potrafisz.
Dzień dobry, Adam Wójcik, <laughs> BaitZone Polska. Chciałem powiedzieć, że mamy piękną rybkę.
Ale ładna, fajna.
Właśnie ten, właśnie kolega Marcin odhacza zestaw. Łowca.
Jest z nami.
Marcin, łowca, z pięknym garbuskiem przy zachodzie słońca.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Wow!
go, go. Hustle, hustle every single day.
Gratulacje. Pięknie.
Dziękuję.
Moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Adaś wraca z rybą. <laughs> Patrzcie, patrzcie na to. Jebał się, jebał się cały. <laughs>
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say,
Adam łowca.
No.
and if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
No.
Take the best thoughts saying, put them on display, on repeat in your brain till you're feeling no more pain. Oh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Gratulacje, Adasiu.
Jedziemy dalej.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Łukasz holuje piękną rybkę. No właśnie nam bardzo najgorsza sceneria się odezwała, że zawinęło nam ten cypel tutaj. Taki płyciutki, ale bardzo się baliśmy tego, żebyśmy nie mieli yy, brań ryb. O kurczę! O, tu jest głęboko, Matko Boska. Muszę iść do niego. I tu właśnie na tym cyplu mamy takie wypłycenie i bardzo się boimy, że ryby będą nam tutaj zawijać ten cypel.
For the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things.
No pięknie. Ty Łukasz. Ej, to jest, to się nazywa ekstremalka, nie?
To jest najgorsze, się chyba.
Co? <laughs> Tak jest.
Powiem wam szczerze, że naprawdę wydaje nam się, że to będzie ładna ryba.
Nie odpuszczamy.
Ona ciągnie ciężarem, chyba że tutaj naprawdę te ryby są bardzo silne.
No, naprawdę. Ogromnie.
To była dosłownie chwila na zasadzie,
Łukasz, gdzie my jesteśmy?
on tutaj na tym początku.
Ja wiem, teraz żartuję. Jak to się stało?
Jak do tego doszło, nie wiem.
No szło, nie wiem.
Zobaczmy ją, bo powiem wam szczerze, że jeszcze jej nawet nie widziałem.
Nie muszę ten, cofnąć trochę się.
Chodź tutaj, Adaś, bo to jest bardzo płytko.
Nie, ja chciałem yy, nagrać, żeby ten, było wszystko.
Daj mi podbierak.
Że, dobra, ja ci go podbiorę.
Nie, ty się skup na nagrywaniu, daj. Adaś, bo tu jest już spać.
Może się okazać, że to jest nasza ryba zasiadki. Łukasz holuje.
Ładny, ładny.
No, jest ładny, nie? Ale nie przebije tego wszystkiego. Nie, szk- nie szkodzi, nie? Piękna ryba. Zobaczymy. Łukasz będzie <gasps> pełnołuskowy? Tak. O, brawo.
Mamy to!
Gratulacje, Łukasz.
Ale ładny.
Jedziemy z nimi.
<laughs> Ja jestem tutaj, ja jestem tutaj.
Jej, Łukasz.
<laughs>
Przepraszam, Fioda.
Ja cię powiem wam szczerze, tak na...
E,
Tak na, na... Jakby wam to powiedzieć, na szybko. Eee, zobaczcie to, gdzie nas wyciągnęła ryba. Pokaż, Adaś, gdzie jest nasze stanowisko, tam jest zatoka.
Nie, nie, nie widać, nie widać go.
Eee, Ło! Powiem wam szczerze, piękny pełnołuski. Waleczny, to na pewno.
Spróbujemy ten zrobić na żywo, ten worek.
Mhm.
Tylko musielibyśmy płyciej wyjść, bo jesteśmy bardzo głęboko. Uwaga. Lecimy.
Ale pięknie.
G L M z podpięty raczkiem, zobaczcie. Adaś,
Pięknie.
pokaż Adaś.
Bardzo ładnie podszedł.
Weź obróć. G L M z raczkiem. G L M podpięty tym właśnie legendarnym raczkiem, o którym mówił Adaś. Adaś, nagraj całą rybę, zobacz, jak ona się prezentuje. Piękna. Dobra, lecimy.
Mamy to. Lecimy dalej. To...
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
piętnaście minimum.
Słuchajcie, jest piękna rybka. Wszystko zobaczycie na filmie, bo walka była przeokrutna. Co myśmy z Łukaszem zrobili, to jest masakra. Łowca, niesiemy ją na komórkę. O,
Jajaj.
o, kurczę.
Chodź, Adaś, pokaż.
No, no teraz, no teraz.
Zobacz, Adaś, zobacz, jak pięknie zapięty.
Zobaczcie, kulki.
G L M z raczkiem białym.
BaitZone, dwa, dwa razy dwadzieścia.
BaitZone. Tonąca. Pięknie. Haczyk zapięty idealnie.
Can do anything. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Lecimy.
Z tematem?
Dwie kulki tonące, dwudziestka G L M.
Podpięte raczej.
Podpięta raczkiem szesnastką, ale tonącym.
Też to na tym.
Chcieliśmy po prostu wyeliminować te mniejsze ryby o przedziale od ośmiu do dwunastu kilogramów.
Te mniejsze ryby.
No i to jest pierwsza większa ryba, która wyjechała na ten właśnie zestaw.
No i się udało i tym bardziej jesteśmy bardziej szczęśliwi, bo wiemy, że to zaczyna działać.
Wraca do, do wody.
Mamy to! Ode mnie!
Dzięki, Adasiu.
Zmiana.
Dzięki, Adaś, za to, że się poświęciłeś. Pokaż. Zobaczcie Adasia.
Adam Polska? Adam Polska to ma tak. Witamy serdecznie.
Cześć wszystkim, witamy.
Niestety, wszystko co dobre się kończy.
Szybko się kończy.
Jest niedziela, nie wiem, która jest nawet godzina, bo, bo od rana już pakujemy się pomału, żeby do domu.
Około dziesiątej, jedenastej.
E, Łukasz opowie wam, co się wydarzyło w tej, na tej zasiadce.
Powiem Wam tak. W piąte, w sobotę mieliśmy jakby ostatni filmik, który dla Was mamy przygotowany. Mieliśmy dwadzieścia pięć sztuk ryb, tak? Tak było?
Tak, tak było. Około, nie?
Tak było.
Bo to...
Około dwudziestu pięciu sztuk to były po dwóch dobach. Dzisiaj jest niedziela, czyli kolejne dwie doby. Powiem Wam, że mamy ponad pięćdziesiąt sztuk karpi. Ja jestem w szoku, co tu się działo. Jeszcze nie było nigdy tak, żebym tak ciężko harował na rybach. Czy to byliśmy na zawodach yy, i też dawaliśmy z siebie wszystko, ale był chociaż czas na to, żeby sobie odpocząć, żeby miło spędzić czas, a tutaj rolki były od środy do w sumie dzisiaj, do ostatnią rybę dzisiaj złapaliśmy w nocy około czwartej, piątej rano.
No, nad ranem chyba to było.
Więc fajnie, że yy, dzisiaj mogliśmy sobie troszkę odpocząć przed samym wyjazdem.
Tak.
Adaś,
Cztery godziny snu dzisiaj mieliśmy, to, to było bardzo, bardzo dużo.
tak.
Wracając do tematu, wiem, jest to bardzo duża ilość ryb, ale jadąc tutaj, znając to łowisko, nikt by się tego nie spodziewał.
Nikt by się tego nie spodziewał. Tak.
Podejrzewamy, raczej nie podejrzewamy, jesteśmy pewni, że wiatr Który tak mocno tu wiał, że niekiedy mieliśmy problemy w ogóle, żeby wywieźć zestawy, zepchał wszystkie ryby w naszą stronę, albo większość ryb, może tak powiem, nie wszystkie, bo na innych stanowiskach też jakieś tam ryby łowili.
Też łowili, tak.
Ale naprawdę ogromna ilość ryb, nie wiem, ciężko mi cokolwiek powiedzieć, przecież
Tak naprawdę wrócimy do domu, weźmiemy, zrzucimy cały materiał, wszystkie zdjęcia i wtedy będziemy w stanie to podsumować dokładnie. Na filmiku na pewno będziecie mieć wszystko wrzucone. Co mogę jeszcze powiedzieć? Od, teoretycznie od soboty wieczora, czyli od tej przewózki wieczornej, zmieni, ja, przepraszam, piątkowej przewózki, przepraszam, przecież dzisiaj od piątkowej przewózki ja zmieniłem taktykę.
piątek.
Zacząłem jakby skupiać się na selektywnym łowieniu, czyli bynajmniej próbowałem. Ja zakładałem dwie kulki dwudziestki czwórki tonące i powiem Wam szczerze, że przyniosło to tylko tak naprawdę jedną większą rybę, około tam szesnastu kilogramów. Piękny pełnołuski, który nas naprawdę przeorał. Tutaj po prawej stronie mamy taki pas trzcinowiska, taki cypel. No niestety uciekł nam za ten cypel, trzeba było iść po niego. Wszystko też jest nagrane. Adaś,
Adam się wykąpał. Yy, wyobraźcie sobie, że <laughs> za tą akcję to piona, nie?
dziękuję. Powiem Wam szczerze, że to, co Adam zrobił za tą akcję, to piątka, naprawdę. To, co Adaś zrobił, to, to przechodzi ludzkie pojęcie.
Łukasz, Łukasz poszedł w woderach w kierunku wody.
No bo
Yy, okazało się, że jest bardzo duża rybka, która przeleciała cypel. Trzeba było wejść do tej wody i podejść po nią. Ubrał wodery i ja nawet nie zabierałem ze sobą na tą zasiadkę woderów, bo myślałem, że nie będzie takiej potrzeby. I w międzyczasie nagrywałem też, kamerowałem Łukasza i powiem wam, że tak z boku przy trzcinach idę sobie, idę i nagle łup, Adam zginął, został tylko telefon w ręce, z nad wody wystawał.
telefon tylko, telefon u góry.
Wpadłem w taką dziurę, nie wiem ile ona miała, bo no, około dwóch metrów, bo tylko wystawał te, ręka z telefonem tylko wystawała.
Ręka.
Na szczęście dobrze, że udało się, że nie wpadł i nie zatonął, bo szkoda by było telefonu. Ale wynagrodziło to piękną rybą, którą Łukasz złowił. Powiesz, Łukasz, ryba?
Ryba piękny, pełnołuski, złoty, czyściutki, idealna ryba naprawdę i, po, i silna, bo trzeba przyznać, że nawet już z Adamem rozmawialiśmy też na ten temat, że te ryby, które tutaj są w tej żwirowni, one naprawdę walczą. Powiem Wam szczerze, że potrafią, potrafią przeorać, bo byliśmy na niejednej wodzie, niejednej ryby złowiliśmy, ale te ryby tu na tej żwirowni naprawdę mają moc.
O, moc.
Po, taka dziesiątka, jedenastka, dwunastka, to co ona robi, to
No, masakra.
masakra jest, no. No i co? Zbieramy się do domu. Mamy nadzieję, że To będzie takie piękne podsumowanie naszej wspólnej zasiadki, taka pamiątka dla nas, bo to, co tu się naprawdę wydarzyło, to chyba zapamiętamy do końca naszego życia, bo rzadko zdarza się taka zasiadka i, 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 i takie jakby z,
Wspólnej zasiadki. Taką ilością ryb i tym bardziej, że znając łowisko i nie wiem, czy w historii ktoś tutaj tak połowił, ja przynajmniej nie widziałem, ale być może, bo ostatnio byłem tutaj na majówce, to niestety wróciłem pokonany bez pika tak zwanego, o suchym kiju.
z taką ilością ryb, tak. A ryby też są bardzo mądre tutaj. O, kolejna ryba się spławiła.
Bardzo. Cały czas się nam chlapią jeszcze.
Cały czas się, cały czas się cholapią.
Jeszcze jakbyśmy zostali do jutra, ale nie, naprawdę, to już starczy, starczy.
Nie, już mamy dość, to koniec.
Jedziemy odpoczywać do żon, do dzieci.
Odpoczywać. Wracamy do żon, do dzieci, bo to też trzeba przyznać, że nawet nie mieliśmy czasu
No, wstyd się przyznać, porozmawiać, zadzwonić.
rozmawiać, zadzwonić. Wiadomo, że gdzieś tam pisaliśmy, rozmawialiśmy, ale to nie było tak, żeby spędzić, tak, żeby gdzieś tam popisać, porozmawiać nawet.
Nie tyle. Także pozdrawiamy nasze kochane żony, cierpliwe.
Tak. I dziękujemy z-, za to, że jesteście cierpliwe i, i pozwalacie nam jakby cieszyć się tą naszą pasją i, i, i wspieracie nas w tym. Naprawdę dziękuję.
Także bardzo dziękujemy. No to kończymy.
Tak.
To na tyle i mam nadzieję, że spotkamy się w następnych filmach. I my z Łukaszem dalej będziemy kontynuować to, co robimy. Po prostu tylko będziemy bardzo często zmieniać wody i będą to też, na pewno będą to wody P Z W.
No głównie w takim, te, na takie wody jeździmy, bo tak naprawdę tu, gdzie mieszkamy, to wokół nas mamy parę fajnych wód i, i cały czas je rozpracowujemy.
Dobra, to kończymy.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Hej, piona Łukasz.
Dzięki, Adaś, jeszcze raz za, za wspaniałą zasiadkę.
<laughs> Dzięki. I wzajemnie. Było super.
Tak. Dzięki za, za pomoc, za, za, za podbieranie, za to wszystko, co, co zrobiłeś. Dziękuję jeszcze raz.
Dobra, ahoj.